Rozdział dwudziesty szósty. Pinokio idzie ze swoimi kolegami szkolnymi nad brzeg morza, żeby zobaczyć straszliwego rekina. Nazajutrz poszedł Pinokio do szkoły miejskiej. Wyobraźcie sobie tych chłopaków, urwi, połciów, kiedy ujrzeli wchodzącego do ich szkoły pajaca. Śmiechu było co niemiara. Każdy mu zrobił jakiegoś figla. Ten mu wyrwał z ręki czapeczkę, tamten szarpnął go z tyłu za surdusik. Jeden starał się namalować mu atramentem duże wąsy pod nosem, a byli nawet tacy, którzy usiłowali przywiązać mu nitki do rąk i nóg, żeby zatańczył. Pinokio zlekceważył to zrazu i szedł naprzód, ale w końcu, czując, że traci cierpliwość, zwrócił się do tych, którzy go najbardziej dręczyli, natrząsali się z niego i krzyknął ostro. Uważajcie, chłopcy, ja nie po to tu przyszedłem, żeby być waszym błaznem. Szanuję innych i żądam, aby i mnie szanowano. Brawo, pół diable, przemawiasz jak drukowana książka. Wrzasnęły hultaje, pokładając się ze śmiechu, a najzuchwalszy ze wszystkich chciał pociągnąć pajaca za koniec nosa. Ale nie zdążył, gdyż Pinokio wsunął nogę pod stół i kopnął go w łydkę. A, jakie twarde nogi! Krzyknął chłopak, rozcierając sobie siniec. A jakie łokcie! Jeszcze twardsze od nóg, odezwał się inny, który za swoje głupie żarty dostał kuksa w brzuch. Faktem jest, że po tym kopniaku i po tym uderzeniu łokciem Pinokio zdobył sobie od razu szacunek i sympatię kolegów. Wszyscy go głaskali, wszyscy go kochali z duszy i serca. A nawet i pan nauczyciel go chwalił, gdyż widział, że pajac jest pilny, pracowity, inteligentny i że zawsze pierwszy przybywa do szkoły, a wychodzi ostatni po skończonej nauce. Jedyną jego wadą było to, że się zanadto zadawał z koleżkami, wśród których było dużo łobuzów, znanych z próżniactwa i niechęci do nauki. Pan nauczyciel ostrzegał go codziennie, a dobra wróżka powtarzała: uważaj, Pinokio, twoi źli towarzysze wcześniej czy później odciągną cię od nauki, a może sprowadzą na ciebie jakieś wielkie nieszczęście. Nie ma obawy, odpowiedział pajac, wzruszając ramionami i wskazując palcem na czoło, jak gdyby chciał powiedzieć: ja już mam swój rozum. Aż oto pewnego pięknego dnia, kiedy szedł do szkoły, spotkał gromadę tych samych koleżków, którzy biegnąc naprzeciw zawołali: wielka nowina, wiesz już, co się stało? Nie wiem. W morzu, niedaleko stąd, ukazał się rekin tak ogromny jak góra. Doprawdy? Czyżby to był ten sam rekin, którego widziano, kiedy utonął mój biedny tatuś? Idziemy właśnie na wybrzeże, żeby go zobaczyć. Idziesz z nami? Nie, idę do szkoły. E, co tam szkoła? Jutro pójdziemy do szkoły. Jedna lekcja mniej czy więcej, to nie ma znaczenia i tak zostaniemy takimi samymi osłami.
A co powie pan nauczyciel? Niech sobie mówi, co chce, za to mu właśnie płacą, żeby zrzędził przez cały dzień. A moja mamusia? Mamusie i tak nigdy o niczym nie wiedzą, odpowiedziały te gałgany. Wiecie, co zrobię? Rzekł Pinokio. Mam pewne przyczyny, dla których chcę zobaczyć tego rekina, ale pójdę tam po szkole. A to głuptas, zawołał jeden z kolegów. Myślisz, że ryba tej wielkości będzie czekała na ciebie? Gdy jej się znudzi, popłynie w przeciwnym kierunku i tyle się widział. Jak daleko stąd do wybrzeża? Zapytał pajac. W godzinę jesteśmy tam i z powrotem. A więc naprzód, a kto szybciej dobiegnie, ten jest dzielniejszy, krzyknął Pinokio. Na ten sygnał gromadka urwisów z książkami i zeszytami pod pachą puściła się pędem przez pola. Pinokio zawsze się trzymał na czele, zdawało się, jakoby miał skrzydła u nóg. Od czasu do czasu odwracał się i drwił sobie z towarzyszy, którzy pozostawali daleko w tyle, a widząc, jak biegną zdyszani, ziajani, zakurzeni z wywieszonymi językami, śmiał się z nich serdecznie. Biedaczek nie wiedział jeszcze w owej chwili, jakie strapienia, jakie okropne nieszczęścia czyhały na niego.